Witajcie, witajcie serdecznie. Dzisiaj Retro Życie, Damian, kłaniam się nisko i poruszamy dzisiaj temat gaźnika najpopularniejszego stosowanego w Simsonie, a jest to szesnaście N jeden jedenaście model. Dlaczego go poruszam? Dlaczego ten gaźnik? Ponieważ jest to najprostszy gaźnik stosowany w Simsonach z grubą przepustnicą i z dwoma śrubami regulacyjnymi. Jeśli on jest w dobrym stanie, dobrze wyregulowany, wyregulowany, to działa jak pszczółeczka. A niestety często słyszę na temat tego gaźnika opinie takie, że często się przelewa, nie da się go wyregulować, łapie lewe powietrze i tak dalej i tak dalej. Dlatego chciałbym obalić ten mit. Słuchajcie, jestem zawsze zdania takiego, aby oryginalne rzeczy przywracać, jeśli się da, do stanu oryginalnego, niż wymieniać to na nowy model. Kiedy gaźnik, przede wszystkim, teraz już do rzeczy, działa nie tak jak powinien, warto naprawdę podejść do tego, do jego diagnostyki mm, ze starannością, bo oprócz podstawowej regulacji istnieje kilka czynności, które mogą przywrócić prawidłowe działanie. A najważniejsza rzecz, na którą nie zwracacie kompletnie uwagi i dlatego się szybko poddajecie i wymieniacie na nowy model, nowy gaźnik, podróbę, to że gaźnik jest brudny. Nie ma sensu próbować go ustawiać. Najlepiej to wszystko potraktować benzyną ekstrakcyjną bądź specjalnym rozpuszczalnikiem technicznym. Oczywiście pamiętając o, o zasadach, że nie używamy wierteł czy drutów, bo niektórzy mają takie pomysły i tutaj wiecie, czyszczą jakimiś drutami, a zrobicie zadzior i to już nie będzie funkcjonowało tak jak należy, albo kanał będzie po prostu, przepływ będzie większy. I przedmuchujemy wszystko, dosłownie wszystko. Wyciągamy, odkręcamy śruby regulacyjne od wolnych obrotów, od powietrza. I tu także trzeba to wszystko wyczyścić i przedmuchać. I pewnie robicie tak. Jest wszystko wyczyszczone, przedmuchane, tak jak powinno być. Ustawiacie prawidłowy poziom paliwa. Pływak jest wymieniony, załóżmy, albo sprawny, jeszcze przed wymianą, i zakładacie go z powrotem, ten gaźnik. I nie możecie go dalej wyregulować. Bo kolejna sprawa.
Ponieważ nie sprawdziłeś szczelności na króćcu. Musisz sprawdzić płaskość tej podstawy. Jest to częsty przypadek poprzez mocne dokręcenie gaźnika. I wtedy powstaje banan. Tutaj nie widać, ale lekki banan jest. Tutaj w tym miejscu. Jak go zniwelować? Najlepiej przyłożyć podstawę do płaskiej powierzchni i starać się wypolerować na papierze ściernym. Oczywiście z umiejętnością i z rozwagą. Kolejna sprawa. Płaskość podstawy sprawdzamy także w komorze pływakowej. Jak to położyć dobrze? Nie mam gdzie trzymać tego, yy, tego statywu, kamerki. Kurde. Dobra, już jest ogarnięte. Stoi gaźnik. Musicie sprawdzić także płaskość tej podstawy, ponieważ tutaj także po dokręceniu na skos powstaje banan i komora pływakowa może nie tą stroną może się bujać i wtedy poziom paliwa nie będzie prawidłowy. Może odbiegać od tego stanu, który powinien być. I tutaj robimy to samo. Polerujemy do momentu, aż ta podstawka, ta druga część gaźnika, komora pływakowa nie będzie się bujać. Oczywiście za każdym razem najlepiej wymienić nową uszczelkę. No i teraz tak, mamy wyczyszczony gaźnik przedmuchany, mamy także podstawy proste, nie łapie lewego powietrza. Oczywiście z tym lewym powietrzem są jeszcze inne sposoby sprawdzania szczelności, ale tutaj pokazałem Wam taką metodę, jedną z łatwiejszych, żeby to od razu łatwo skorygować. I mamy tutaj dwie rzeczy zrobione. Założyliście gaźnik i nadal coś jest nie tak. To zostaje trzecia część, czyli dysze główne. Yy, ogólnie dysze w silni-, dysze w gaźniku. Dysza główna od wolnych obrotów muszą być odpowiednio dobrane. To jest ważna sprawa, ponieważ gdy dysze będą źle dobrane, no gaźnik nie będzie prawidłowo, prawidłowo działał. A druga sprawa jest taka, że dysze po prostu też podlegają zużyciu i najlepiej będzie wymienić na nowe i kupić wtedy zestaw naprawczy z dyszami oraz yy, z pływakiem. I jeszcze z jedną rzeczą, z przepustnicą, ponieważ przez przepustnicę tutaj może także dochodzić lewe powietrze. Taki zestaw z dyszami, z pływakiem, z przepustnicą, z iglicą będzie to kosztował sto pięćdziesiąt złotych, ale prawdopodobnie Na pewno będzie gaźnik już wtedy działał prawidłowo. Mm, pływak warto także sprawdzić, czy nie jest dziurawy. No jeśli jest ok, to możecie go zostawić, ale jak już kupować, to już wymieniać cały komplet naprawczy. A, i jeszcze jedna sprawa. Właśnie tak myślałem, bo o czymś zapomniałem. Nie wymieniacie, warto sprawdzić także śruby od regulacji, od wolnych obrotów, ta jest, i także tutaj nie wykręciłem od, mm, od mieszanki. Tutaj końcówka śruby może być już wyrobiona i wtedy nie będzie dobrze domykała mm, powietrza, więc też warto je dokupić. Oczywiście możecie to wszystko wymienić i nadal coś będzie nie tak, ponieważ nie będzie trzymał wolnych obrotów. To tak mi teraz przyszło do głowy, bo miałem ostatnio taką mm, przyczynę w jednym Simsonie, że nie mogłem wyregulować, mimo że gaźnik zrobiłem perfekto. To może być po prostu zbyt mocno nadciągnięta linka od gazu, przez co przepustnica nie będzie zamykała szczelnie przylotu. Linkę popuściłem i wszystko było git. I można było wyregulować gaźnik. Myślę, że powiedziałem tak to, co najważniejsze. I co? Jeśli filmik był konkretny, podobał się, przyda, przyda się Tobie, to zostaw komentarz, podziel się z komentarzem. Jeśli potrzebujesz pomocy bądź na, do naprawy masz taki gaźnik, bardzo chętnie go przyjmę. A jeśli masz zamiar go po prostu wyrzucić, to lepiej mi oddaj, ja go zregeneruję bądź przyda mi się. Do zobaczenia w takim razie i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!